Także cześć, witam tu was wszystkich w kolejnym vlogu. Dzisiaj będziemy pryskać jęczmień. Znaczy no dzisiaj, no dla was dzisiaj, dla mnie to jest ten sam dzień, co pryskałem rzepak. Jesteśmy na jęczmieniu ozimym, odmiana nieznana. Nie wiem, jaka to odmiana, szczerze mówiąc. Ojczule był po ten jęczmień i zapomniał się o odmianę spytać jakoś. Mi też cały czas wypada z głowy się tego gospodarza zapytać o odmianę. Jęczmień ogólnie ładny. Niedługo już trzeba będzie pryskać od grzyba i w sumie skrócić go. Ale najpierw go podratuję trochę odżywką, bo gdzieniegdzie jest właśnie trochę słabszy. A tu mi się trochę przypaliło, bo na tarczy, jak saletrosem siałem kosem jeszcze, to mi się na tarczy trochę wysypało i jak ruszałem, to wyleciało i spaliło tutaj trochę jęczmienia. Tak samo tam jest taki plac, chciałem go trochę podratować. Jęczmień no taki słaby jest tam, mam taki jeden plac. Trochę tam jest słaby i trochę nie w ścieżce jestem. No i ręcznie nam po prostu posypałem, ale nie zrobiłem tego dobrze, bo też spaliło trochę. Przepłukany było opryskiwacz po tym pryskaniu czystą wodą, żeby nie było jakiej, żeby nie było dziwoty, że spaliło jęczmień. Delikatny wiaterek jest i trochę zwiewa. Ale wiater jest z południa. Jak wieje z południa, to mi to bardzo nie zaszkodzi, bo jeżdżę w tej z powrotem, tędy. Także jedyne co, to będzie lecieć do tyłu ten i będzie ładnie osiadało też. Jęczmień też już po dwóch dawkach azotu. A, zapomniałem, na rzepak pierwsza dawka była dana 18 chyba lutego. Tutaj chyba 6 lutego była pierwsza dawka dana. Coś mi się tu nie podoba. Muszę trochę zmienić. Trochę muszę zmienić wysokość. To jest za bardzo przechylone. Trochę źle to ustawiłem. O. Teraz będzie dobrze.
Pryskamy. Pryskamy Opti zboża. Opti zboża w dawce 3,5 kilo. 3,5 kilo na hektar. Do tego jeszcze Tytanit. Około też 3 setek na hektar. Tutaj trochę jest właśnie słabszy ten jęczmień i tutaj chcę go głównie podratować. Druga. Żebym to ja was nie skłamał, niedawno jakoś. 20 marca jakoś chyba. Jakoś tak. O, zapomniałem wam nagrać z podwórka i pokażę wam nowy rozsiewacz. Nowy. Dla mnie nowy. Rozsiewacz, ale na pewno będzie z nim vlog. Tak wam powiem. Na pewno z nim będzie vlog. Także się o to nie bójcie. Na pierwszą dawkę poszedł Saletrosan 2 metry. Na drugą dawkę Zaksan 2,5 metra. Nic się nie zmieniło, 220 litrów na hektar wody. Tutaj widzicie trochę takie dziwne ślaczki mam na tym jęczmieniu. Ale to dlatego, że leje. Bardzo się zapychał siewnik. No i gdzieniegdzie właśnie nie chciało siać. Jeżeli ktoś zrobił, <coughs> jeżeli ktoś z was robił ścieżki siewnikiem 2,25 metra na 10 metrów, to niech ta osoba się zgłosi w komentarzu, bo to by bardzo w sumie mi pomogło.
I był jeszcze rozsypany tutaj dookoła jeden przejazd, tutaj od granicy i tutaj po przeczniach. Było posypane kizerytem, no dosłownie tam 50 kg na hektar. O właśnie o tym placu tutaj mówię, no taki brzydki tu jest plac. Może pH jest nie tak, no nie wiem co, nie wiem dlaczego. Jęczmień ogólnie ładny mi się wydaje. Tylko że jest sucho. Gdyby nie było sucho, to bym oczekiwał naprawdę ładnych plonów. A tak to nie wiadomo czego oczekiwać. Trzeci rok suszy to... Tutaj, jak dobrze pamiętacie, był bób. Bób, jęczmień posiany. Równo jak walec idzie. Ale kury go bardzo wyjadły. O, zobaczcie, jaki tu jest jęczmień w ogóle. Jak to wygląda, no po prawie koło. Bo jest zacienione miejsce i tu wilgoć dobrze trzyma. Chciałbym, żeby wszędzie był taki jęczmień. A tu już wyjeżdżamy i o. Tu będą ziemniaki, tak jak w zeszłym roku. Był posiany też jęczmień na poplon. Chyba to w poprzednim vlogu mówiłem, ale jak nie mówiłem, to się powtórzę. Bardzo lubię pryskać. Wielką przyjemność sprawia mi ta czynność. Jeszcze teraz w Zetorze, że nie trzeba się wychylać, żeby wyłączać ten opryskiwacz. To jeszcze lepiej. A nie powiedziałem chyba, który mamy. 7 kwietnia mamy, tak jak w poprzednim vlogu. No tutaj widzicie delikatne kolejny. Wjechałem samym ciągnikiem, bo już nie mogłem wytrzymać. Chciałem wjechać już z pierwszą dawką nawozu na jęczmień, a bruzda. A było dosyć mokro, póki nie mam posadzonych ziemniaków, to wykorzystam na nawracanie, bo i tak to będzie jeszcze parę razy, to i tak będzie jeszcze uprawiane. Chciałem zrobić zdjęcie na miniaturkę, ale telefon mi padł i nie zrobię. Ło. Słabo mi się tutaj bruzda zagarnęła, ale Nic się chyba nie stało. Po żniwach tutaj idzie i tak wapno. Nie wiem jakiej dawce, ale na pewno idzie wapno. Zwykłe, sypkie wapno, nie żadne granulowane. Bo trzeba się wziąć za te pola. Oho! Nie wystarczyło mi wody. Nie wystarczyło mi wody. To musiało mi się ciśnienie przestawić. Ciśnienie mi się musiało przestawić coś. Proszę, a dlaczego kontrolka nie świeci? O, już świeci. Ciśnienie mi się musiało przestawić przez zimę. Nie wiem dlaczego na... Nie przyszło mi w ogóle do głowy, żeby to sprawdzić ciśnienie robocze. Ale dobra. Będzie kontrolka najwyżej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Oczekujcie następnych vlogów. Mówię najprawdopodobniej z siania następny vlog. I jak na razie to trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.